Dokładnie siedemnasta. To już ten czas. W studiu Monika Suszek i jej goście. Dzień dobry.
Puls Trójki.
A w Pulsie Trójki porozmawiamy o finansach i o nauce. Czy polska nauka wciąż traci najlepszych? Dlaczego młodzi ludzie, młodzi badacze wybierają pracę i karierę za granicą, a ich przełomowe odkrycia zostają niestety tylko na papierze? O wyzwaniach i o ogromnych bolączkach w finansowaniu polskiej nauki porozmawiam z moimi gośćmi, naukowczyniami. Profesor Agata Starosta, Instytut Biochemii i Biofizyki, Polska Akademia Nauk. Dzień dobry.
Dzień dobry.
I doktor habilitowana Maria Górna, Wydział Chemii, Uniwersytet Warszawski. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Obie panie jesteście naukowczyniami z bardzo wybitnymi osiągnięciami, które te osiągnięcia też realnie wpływają, mogą wpływać w przyszłości na życie ludzi. Ja tak powiem w dużym skrócie, pani profesor Agata Starosta bada, jak zabić bakterie, które przestały bać się antybiotyków. I pani doktor Maria Górna bada, jak zobaczyć białko tak dokładnie, żeby znaleźć w nim słaby punkt na lek. To jest ogromny skrót myślowy, mhm. Ale gdyby pani mogły tak w jednym zdaniu powiedzieć, co jest największą bolączką polskiej nauki obecnie, to, to są właśnie te finanse, o których wspomniałam, pani profesor?
Tak, myślę, że te finanse to jest coś, o czym mówimy od miesięcy. Finansowanie nauki w Polsce nigdy nie było priorytetem, ale muszę przyznać, że osta- w ostatnich latach odczuwamy taką kumulację tego, że to nigdy nie było priorytetem. W polskim budżecie na przyszły rok planowany jest tylko jeden procent P K B na naukę, a właściwie na nauczanie i naukę, bo głównym, główną komponentą tej, tych pieniędzy to jest szkolnictwo wyższe, czyli dydaktyka. Na samą naukę idzie bardzo mały, mały procent z tego. I to jest, to jest ogromny problem.
Pani Maria, pani doktor?
Zdecydowanie. W, w okolicach chyba czerwca została podpisana tak zwana Deklaracja Warszawska, w której brali udział ministrowie nauki różnych krajów Unii Europejskiej, gdzie postanowiono, że kraje unijne powinny dążyć do trzech procent P K B, jeśli chodzi o wydatki na właśnie badania i rozwój.
I średnia unijna wynosi tuż ponad dwa procent, a my nawet właśnie w połowie tej średniej unijnej ledwo do, właśnie dociągamy.
To się też przekłada później na innowacyjność, bo jeżeli chodzi o innowacyjność i o to, czy Polska jest krajem innowacji, to niestety zajmujemy czterdziestą pozycję na sto trzydzieści trzy kraje. Jeżeli chodzi o te europejskie standardy, to jesteśmy na dwudziestej piątej pozycji. No oczywiście prym wiodą takie kraje jak Singapur, jak Stany Zjednoczone. Stany Zjednoczone to prawie ponad trzy procent P K B przeznaczają na naukę, co widać właśnie, że tam, gdzie są pieniądze, tam są też technologie, tam są też innowacje. Powiedziały tutaj panie, że jest ten problem z finansowaniem. No między innymi jest ta główna agencja, która finansuje projekty badawcze, N C N. Środki są zamrożone. Czy jest szansa, aby coś w tej sprawie ruszyło?
Tak liczymy na to. W tym tygodniu, w wydaje, wydaje mi się, że w czwartek mają być głosowane ostatnie poprawki do budżetu i tak nadal liczymy, że coś tam się znajdzie dla Narodowego Centrum Nauki, czyli tak zwanego N C N-u. N C N finansuje badania podstawowe, czyli to jest taki um, zbieranie wiedzy. To jest coś, bez czego właściwie żadna innowacja nie może się wydarzyć. Jeżeli tutaj mówimy o, w ogóle o innowacyjności i badaniach, które mogą przynieść nam nowe technologie, to w Polsce troszeczkę brakuje nam jakby systemu do tego, żeby móc dojść do tych dużych osiągnięć. Bo mamy N C N, który finansuje badania podstawowe, mamy też N C B R, który finansuje już właściwie wprowadzenie na rynek gotowego produktu.
Czyli już jest poziom wyżej trochę.
Jest właściwie dziewięć poziomów wyżej, ponieważ ta, bo mamy tutaj piramidę, jeżeli chodzi o innowacyjność, to mamy tak zwaną piramidę poziomów gotowości technologicznej.
Nawet dziewięć. Mhm.
Jest ich dziewięć. I poziom jeden, czyli to jest ta sama podstawa, ona musi być solidna, to są badania podstawowe. I tak z każdym krokiem tam wyłaniają się pomysły i produkty, które mogą iść dalej. U nas finansujemy tam poziom jeden, niezbyt mocno, ale i finansujemy poziom taki siedem do osiem i właściwie nie finansujemy niczego pośrodku. W związku z tym nie mamy po prostu środowiska do innowacyjności.
Tak, może rozwinę, rozwinę ten skrót. N C N to Narodowe Centrum Nauki. Często mylone jest z Narodowym Centrum Badań i Rozwoju, N C B R, które z kolei przeznaczone jest do finansowania właśnie tych wysokich poziomów gotowości technologicznej i głównie mają finansowanie skierowane do firm. W związku z tym naukowiec, który pracuje w instytutach badawczych i na uczelniach, ma do wyboru często tylko Narodowe Centrum Nauki, N C N, jako żeby sfinansować swoje badania podstawowe. Mało jest takich konkursów grantowych, finansów skierowanych właśnie na to, żeby taki naukowiec mógł sam rozwijać jakby dalej swoje pomysły i odkrycia. Zwykle musi to robić już we współpracy z jakąś firmą. Z jednej strony jest to dobry pomysł, bo oczywiście chcemy rozwijać technologie, <clears throat> które, który, którymi rynek jest zainteresowany. Z drugiej strony jest to trochę pułapka, dlatego że rynek jeszcze może nie wiedzieć, nie wiedzieć, że potrzebuje czegoś nowego, jakiegoś fenomenalnego odkrycia, jakiejś nowej technologii, która na poziomie takich pierwszych kroków badań właśnie jeszcze nie wiadomo, że będzie aż tak przełomowa. Czyli no, w ten sposób jakby tylko produkujemy więcej tego samego. Kolejną odmianę już istniejących technologii. Jest to mało innowacyjne.
Czy to oznacza, że łatwiej dostać środki na jakieś projekty, na jakieś badania, które no, powiedzmy są dosyć bezpieczne? Pani pracuje akurat w takiej dziedzinie jak biotechnologia, która no, pewnie potrzebuje czasu, aby rzeczywiście później to się przełożyło na jakąś pragmatykę.
Mhm. Mhm. Tak, dokładnie. No, jeżeli na przykład pracuje się nad wynalezieniem nowego leku, no to od momentu odkrycia, przebadania do wypuszczenia na rynek to jest około dziesięć lat. Także to jest dłu- nie, znaczy na pewno nie na tak długi czas.
A można dostać na to pieniądze?
To
Czyli na ile się dostaje pieniądze?
granty są zazwyczaj na jakieś trzy do pięciu lat. pięć to już jest bardzo długo, ale trzy to jest taka standardowa długość grantu. I to są, także tutaj to są pieniądze na stworzenie na przykład zespołu. Później ciężko jest utrzymać taki zespół, ponieważ często nie ma mechanizmów, które pozwalałyby zatrzymać osoby pracujące w zespole na na przykład kolej, kolejny grant. Także są pewne mechanizmy, które nie pozwalają na zatrudnianie ponowne tych samych osób.
To znaczy, że jeżeli kończy się grant, to takie osoby zostają bez pracy, bez finansowania.
Tak, tak może się wydarzyć i tak niestety się dzieje i to jest jeden z powodów, dla których wielu młodych ludzi nie zostaje w nauce.
Często pojawia się taki, taka myśl, szczególnie kiedy mamy Tydzień Noblowski. Czy Polacy są w stanie zdobyć Nobla w takiej dziedzinie jak fizyka, biologia, chemia? Mieliśmy niedawno mm, Nagrodę Nobla w dziedzinie literatury. A co z naukami ścisłymi?
Ja co roku komentuję w ramach Tygodnia Noblowskiego właśnie kandydatów, którzy myślimy, że mogą dostać Nagrodę Nobla z chemii. I w tym roku było mi bardzo smutno, dlatego że to był kolejny rok, w którym oczywiście wśród tych nazwisk, które przychodzą do głowy, nie ma za bardzo Polaków pracujących w Polsce. I to wiąże się z tym, że żeby, żeby otrzymać Nagrodę Nobla, należało już jakiś czas temu wykonać pewne przełomowe odkrycia, ale to zwykle jest w ramach badań podstawowych. To znaczy odkrycia, które zostają nagrodzone Nagrodą Nobla w momencie powstawania, one nie, nie, nie jest to zupełnie jasne, że będą aż tak przełomowe i, i że będą czem, przydatne do czegoś dla ludzkości. Ogólnie oczywiście każdy naukowiec chce wierzyć, że to, co robi, przydaje się światu i, i, i jakby zmienia świat na lepsze, ale oczywiście No, nie ma takiej pewności. I chodzi o to, że żeby w ogóle mieć szansę na Nobla, trzeba mieć taki kapitał ludzki, który funkcjonuje w kraju, prowadzi badania naukowe rozmaite, gdzie jest szansa, że na tym tle jakby urodzi się jakby właśnie jakieś nowe, jakieś nowe odkrycie, jakiś, jakiś wynalazek być może.
Czy młodzi ludzie garną się do takich zespołów badawczych, naukowych, czy ich odstręcza, odstrasza właśnie kwestia grantowa?
Myślę, że młodzi ludzie mają teraz znaczy, większą potrzebę stabilności niż chyba jak my byliśmy młodzi. No i my pochodzimy z wyżu demograficznego, więc właściwie o wszystko się walczyło i taka szansa pracy w grancie to była no, duża rzecz. Myślę, że teraz młodzi ludzie troszeczkę mają inne podejście. Znaczy muszę przyznać, że to jest zdrowe podejście. Szukają stabilności, a praca w takich grantach niestety tej stabilności nie zapewnia. Ponieważ gdy kończy się właśnie ten grant, to nawet, często mówią, że nawet no, doświadczenie jest niesamowite, ale później nie wiadomo, co dalej. I często w związku z tym nie decydują się na to, żeby pracować w nauce. I to bardzo często są bardzo zdolni ludzie.
Pani doktor?
Ja chciałam powiedzieć może, żeby to nie zabrzmiało tak zupełnie pesymistycznie, że gdy około dziesięć lat temu wracałam do kraju, to Polska się jawiła jako bardzo pozytywny przykład pod względem tego, że były oferowane konkursy grantowe skierowane do młodych, młodych naukowców, takich, co dopiero na przykład uzyskali doktorat, stopień doktora i, i, i mogą też ubiegać się wtedy o, o własny projekt grantowy, co wiąże się z pewną dozą samodzielności naukowej. Więc w związku z tym my mamy takie programy, które pozwalają młodym naukowcom prowadzać, prowadzić własne badania, ale no niestety współczynnik sukcesu w tych projektach jest mało zachęcający.
Jeszcze się tak dopytam, jeżeli kończy się dofinansowanie grantu, a projekt jeszcze nie jest ukończony, nie ma wyników, to co wtedy się dzieje z takim projektem? Czy on zanika, zamiera, jest w jakiejś zamrażarce właśnie?
Mhm. Znaczy tak, granty można próbować przedłużać. Niestety to nie jest, nie jest to związane z dodatkowym finansowaniem, tylko z tym, że ma się więcej czasu, żeby rozliczyć projekt. Przy dużych projektach czasami się składa kolejny projekt, który gdzieś tam zahacza o tą tematykę, którą się badało w pierwszym projekcie. Gdy nie ma wyników, to czasami jest problem, żeby otrzymać takie finansowanie. Jeżeli nie ma tej kontynuacji, nie ma możliwości na przykład wykorzystywania pieniędzy tak zwanych statutowych, czyli takich, które instytucja, w której się pracuje, zapewnia, to jeżeli nie będzie wyników, i to można, może się wydarzyć tak, że właściwie nic się z tym nie stanie, że nie ma kontynuacji.
To jest bardzo pesymistyczny scenariusz. To jeszcze się tak zapytam, bo czasami spotykamy się z takimi zarzutami, że to może uczelnie niedostatecznie chwalą się projektami, chwalą się na przykład swoją tutaj kadrą naukowców. Może czasami badania są robione dla samych badań, może czasami brakuje takiego wyjścia uczelni czy też różnych instytutów właśnie do tego świata komercjalizacji, do biznesu, żeby może biznes mhm. trochę finansował. Czy ten problem nie leży też po tym, że uczelnie może mają skostniały, skostniałe podejście do, do podchodzenia do projektów?
Niestety tak może troszeczkę być, że jeszcze nasze uczelnie nie mają wystarczającego doświadczenia, żeby skutecznie jakby komunikować się z biznesem. Myślę, że nie dotyczy to wszystkich uczelni, tylko, ale ogólnie mają złą renomę. Ja wiem, bo sama już mam jeden patent i składałam kolejne wnioski patentowe, że w rozmowach z, z właśnie ze światem biznesu, kiedy słyszą, że jestem z, z uczelni, to reagują na to raczej alergicznie.
Boją się czego? Że, że to jest
No, że, że rozmowy z uniwersytetem będą ciężkie, że, no, że, że będzie w tym dużo biurokracji i, i że nie będzie to tak elastyczne, jak, jak gdyby jakby prywatnie można było się dogadać z firmą.
za dużo administracji, pani profesor?
Mhm, ale mhm, tak, zdecydowanie. Znaczy przy takich projektach tam administracja, zresztą w ogóle na uczelniach jest bardzo dużo administracji, ale tutaj wracając jeszcze do tego samej komercjalizacji wchodzenia, to tak jak uczelnie i instytuty powinny trochę więcej wychodzić. Tutaj ogromna rola biur transferu wiedzy, czego w wielu miejscach nie ma, bo często nie ma pieniędzy, żeby tego typu pomoc zorganizować. Ale tutaj też ja myślę, że biznes powinien troszeczkę bardziej się postarać i wyjść odrobinę do naukowców. Tak się dzieje na Zachodzie. Wiele firm finansuje badania podstawowe i później korzysta z tych wyników. Także tak na przykład w Danii, gdzie wymyślono Ozempic, który robi ogromną furorę w medycynie, ale też duńskie P K B na tym mocno zyskuje. To się wszystko zaczęło od badań podstawowych i wiele z tych badań było właśnie finansowanych przez firmy. Także tutaj jest troszeczkę pracy po, po obu stronach, myślę, do zrobienia.
Tak, i wydaje mi się też, że w Holandii czy, czy Danii bodajże jest dwa razy więcej naukowców na tysiąc osób właśnie e, niż, niż u nas. U nas chyba to jest trochę powyżej siedmiu naukowców na tysiąc osób.
Tak, a chyba w Danii wydaje mi się, że około piętnastu osób, także to jest trochę różnica.
Tak. Więc, jeżeli chce, chcielibyśmy, żeby nasz kraj stał jakby no, technologią, wiedzą, nauką, innowacjami, zdecydowanie powinniśmy mieć i więcej e, naukowców, ale rozmaitej maści, e, i aplikacyjnych, i podstawowych, bo to jest cały ekosystem, więc jakby gdyby w środowisku akademickim dobrze funkcjonowało, właśnie dobrze była finansowana nauka, to, to jest taki pierwszy punkt.
To jest taki pierwszy punkt, tak? Dobre, stabilne finansowanie.
Tak, to wtedy również ludzie by przychodzili swobodnie z akademii właśnie do, do firm i, i na odwrót, żeby to jakoś żyło. Należy pamiętać o tym, że, że akademia jest jakby miejscem kształcenia tych kadr, które pójdą później do firm, ale też mogą zakładać własne firmy, mogą też kształcić nowe pokolenia. W tej chwili, ponieważ mamy raczej tendencję schyłkową, jeśli chodzi o finansowanie polskiej nauki, Dużo naukowców podchodziło z, z akademii. Wiem, że też niektóre firmy biotechnologiczne zamykają swoje działy badawcze. W związku z tym raczej wygląda na to, że grozi nam luka pokoleniowa i wtedy nie będzie komu kształcić tego kolejnego, nawet jeżeli dorzucimy za kilka lat znowu finansowania, to już nie będzie komu jakby przekazywać tej wiedzy, zachęcać do właśnie do prowadzenia badań. No, grozi nam, grozi nam pewien jakby taki upadek, z którego będzie się trudno podnieść.
Pani profesor, jeszcze na koniec coś pani doda do, do tych tutaj wskazań?
Tak, to no zdecydowanie tutaj no my musimy wymyślić, znaczy musimy wprowadzić taki system, żeby móc zatrzymać młode osoby w kraju. Znaczy to jedna z takich rzeczy, które też na Zachodzie często się dzieje. Naukowcy są obecni właściwie na wszelkich, na wszystkich szczeblach um, samorządowo i państwowych. Także to są, to są osoby, które pomagają politykom podejmować decyzje. U nas tego też brakuje. Także może um, tutaj tak.
Niech, niech to będzie ten głos, który się będzie przebijał do tego, aby trochę zmieniać się na, na lepsze naszą przyszłość. Bardzo paniom dziękuję za rozmowę. Profesor Agata Starosta, Instytut Biochemii i Biofizyki, Polska Akademia Nauk. Dziękuję.
Dziękuję.
I doktor habilitowana Maria Górna, Wydział Chemii, Uniwersytet Warszawski. Również dziękuję.
Dziękuję.
Monika Suszek, dziękuję i do usłyszenia.
Puls Trójki.